Dopłaty dla mieszkańców Nowego Sącza do wody i ścieków będą utrzymane, ale w nieco niższej wysokości, tak zdecydowała większość radnych w trakcie ostatniej sesji Rady Miasta. W porządku obrad znalazł się projekt uchwały w tej sprawie przygotowany przez grupę radnych związanych z klubem PiS. Zapewniał on dopłaty do taryfy na dotychczasowym poziomie.
W zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę dla grupy pierwszej, to są gospodarstwa domowe, w wysokości złoty 36 netto plus należny podatek VAT do każdego metra sześciennego dostarczonej wody. W zakresie zbiorowego odprowadzenia ścieków dla grupy pierwszej, to są gospodarstwa domowe, w wysokości złoty 65 netto plus należny podatek VAT do każdego odebranego metra sześciennego ścieków.
Do projektu radnych PiS zgłoszono poprawkę. Jej autorem był radny Krzysztof Głuc. Przekonywał on, że w związku z tym, iż rok 2022 zapowiada się dla samorządów jako wyjątkowo trudny, trzeba szukać kompromisów między nadziejami a potrzebami. W związku z tym zaproponował nieznaczne obniżenie dopłat. Miały one wynosić złotówkę plus VAT do każdego metra dostarczanej wody oraz złotówkę plus VAT do każdego metra sześciennego odbieranych ścieków.
Biorąc pod uwagę sytuację budżetu miasta w roku 2022, który jest budżetem, ja dzisiaj powiedziałem to publicznie, budżetem trudnym, jest kompromisem pomiędzy możliwościami a potrzebami i nadziejami. Trudnym kompromisem, ale takie mamy realia. Proszę zwrócić uwagę, że po raz pierwszy właściwie od początku samorządności i podatku od osób fizycznych, istnienia podatku od osób fizycznych, wysokość dochodów własnych miasta Nowego Sącza z tytułu podatku od osób fizycznych spada w porównaniu z ubiegłym rokiem.
Poprawkę radnego Krzysztofa Głuca poparł klub Koalicji Nowosądeckiej, dotychczas sprzeciwiający się jakimkolwiek dopłatom z budżetu miasta do taryfy sądeckich wodociągów. Przewodniczący klubu Maciej Prostko przekonywał, że na zmianę decyzji w tej sprawie wpłynęła trudna sytuacja gospodarcza w kraju, szalejąca inflacja oraz znaczne podwyżki usług i towarów.
Dzięki długiej dyskusji na naszym klubie uznaliśmy, że jednak należy poszukać rozwiązania, które zapewni mieszkańcom pewną pomoc w tej dramatycznej sytuacji ekonomicznej, w której nasze gospodarstwa się już znajdują, ale jestem niestety przekonany, że w przyszłym roku będzie tylko coraz gorzej, bo prognozy są takie, że przecież inflacja będzie nawet dwucyfrowa. No i szukaliśmy rozwiązań.
Obniżenie dopłat do taryfy wody i ścieków poparła także większość radnych klubu Koalicji Obywatelskiej.
Jeśli mamy zaplanowane o 11 milionów złotych mniej udziału w podatku PIT, Jakbyśmy byli konsekwentni i obcięli te pieniądze i jakoś wygrzebali, to byśmy jeszcze na dodatek nie mieli w ogóle ani jednej złotówki na inwestycje.
Taki obrót sprawy spowodował, iż radni PiS swoim oponentom w Radzie Miasta zarzucili hipokryzję
Jacuzzi wam nie przeszkadza, baseny wam nie przeszkadzają.
oraz wprowadzanie oszczędności kosztem mieszkańców.
Proszę sobie porównać, ile zarabiają dzisiaj prezesi miejskich spółek w porównaniu do prezesów spółek w kadencjach poprzednich. Dlatego, drodzy Państwo, ja apeluję do Was, jeżeli chcecie zacząć oszczędności, to zacznijcie od urzędników.
Obniżeniu wysokości dopłat do wody i ścieków stanowczo sprzeciwił się także Józef Hojnor, oskarżając jednocześnie część radnych o uprawianie gier politycznych.
Bawimy się kieszenią mieszkańców miasta Nowego Sącza. Wystarczy, żeby doszło znowu do jakiegoś przesilenia politycznego w Warszawie i wtedy w Radzie Miasta Nowym Sączu coś się zmieni. Państwo doskonale wiecie, o czym mówię. Nie muszę tutaj przywoływać pewnych roszad politycznych. Nie wiem, czy taka byłaby dzisiaj dyskusja, gdyby pan premier Gowin został w rządzie. Powinniśmy, proszę Państwa, dbać o to, żeby sposób procedowania i wypracowywania decyzji, w tym przypadku nie dotyczącej infrastruktury, tylko żywej tkanki organizmu rodziny, był zawsze poświęcony jej godności i honorowi.
Dyskusja dotycząca projektu uchwały spowodowała spór pomiędzy radnymi na temat dopłat do usług komunalnych. Radni PiS pytali, dlaczego prezydent z budżetu miasta chce dopłacać choćby do bezpłatnej komunikacji czy parkowania, a do taryfy za wodę i ścieki już nie. Te wątpliwości starał się wyjaśnić przewodniczący Leszek Zegzda.
Standardy europejskie i w ogóle standardy prowadzą do tego, żeby komunikacja była darmowa albo bardzo nisko kosztowa ze względu na to, żeby zachęcać do komunikacji, żeby uwalniać z obciążenia ulice i ekologia. Nie będę tego rozwijał. I strategia pana prezydenta w tej sprawie jest taka, jaka jest. I bardzo dobrze, że jest taka strategia. Ja ją popieram. Oczywiście nie ma sensu licytowanie się, że tu albo tu, albo tu, albo tu, albo to jest ważniejsze, albo tamto jest ważniejsze. Przyjęta została strategia dotycząca komunikacji i tego się trzymamy.
Po kilkugodzinnej dyskusji padł wniosek formalny o jej zamknięcie. Radni przeszli do głosowania, w którym większością głosów 12-10 zdecydowali o przyjęciu poprawki autorstwa Krzysztofa Głuca, czyli o obniżeniu dopłat do wody i ścieków.